Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W tym odcinku zaprezentuję wam paczkę lobby z serwera minestar.pl. Jak widzicie już na ekranie, mamy tutaj przygotowany serwer icon, czyli po prostu ikonkę serwera minestar. Mamy również przygotowany mod tego serwera, co oczywiście jest do edytowania, również obsługuje tutaj właśnie heksy i mamy już również przygotowany hover, który istnieje na Minestarze 1 do 1. I co? Wystarczy, że dołączymy sobie teraz na serwer, kupimy i pojawiamy się tutaj na spawnie, który jest na spawnie, na mapie lobby, która widnieje również na Minestarze. Wszystkie tutaj NPC-ty zostały również ustawione. Jak widać, tutaj mamy informacje nad NPC-tami. Są oczywiście hologramy przypisane, co i jak, liczba osób, które znajdują się na trybie oraz oczywiście jest to po prostu NPC, który jest przygotowany już z komendą, aczkolwiek no, komendę po prostu do dołączenia tego serwera musicie sami sobie dodać, ponieważ po prostu są to różne rzeczy. Więc to jest w sumie pierwsza rzecz, jaką NPC. Drugą rzeczą, którą wam teraz pokażę, to są w sumie zdjęcia, które możecie sami sobie dodawać. Jak widzicie, na Minestarze również istnieją zdjęcia nad każdym z trybów. My po prostu przygotowaliśmy nasze logo Dreamco, które jest tutaj wrzucone i je po prostu możecie sami sobie zmienić, dodawając na przykład swoje logo i wtedy je umieścicie po prostu na ten PC. Oczywiście każdy NPC jest przygotowany tak samo jak to na Minestarze, więc nie musicie się o to martwić. Co oczywiście te hologramy właśnie, tak jak mówię, działają tak samo i mamy oczywiście tutaj również też hologramy z różnymi główkami, na przykład Discordem, z naszym Facebookiem. Oczywiście to wszystko możecie sobie edytować, bo te hologramy możemy edytować w pluginie Decent Holograms i jest to już też do waszej po prostu dyspozycji. Cała mapa również znajduje się w paczce, tutaj z wielkim logiem Minestara, więc wątpię, że ktoś go użyje, ale no to już w sumie wasza sprawa. Tutaj oczywiście jest kolejny tutaj NPC z trybem, który jest podświetlany, Skype PvP i to oczywiście ten licznik czasu u nas również też pojawi się już niedługo plugin na to i będziecie mogli sobie może dodać taki licznik do odliczania właśnie edycji, od kiedy ona trwa. Oczywiście tutaj po prawej stronie znajduje się również sidebar, który pokazuje nam, jaką mamy rangę. Rangi są zrobione również już w paczce, są gotowe. I co, mamy oczywiście informację, ile osób znajduje się też na lobby, jak jest to lobby przykładowo. Oczywiście mamy też taba, który jest idealnie odwzorowany z Minestara, ma również ten efekt animacji przejechania na Minestarze, czy też po prostu podświetlenia ich social mediów. I co również jest tutaj informacja, ile graczy online jest na całym serwerze oraz na całym lobby. Mamy tutaj jeszcze oczywiście takie coś jak kompas, ukrywanie graczy, czy też informacje. Klikamy sobie informacje i otwiera nam się GUI, gdzie mamy informacje, czy odebraliśmy nagrodę z Discorda, czy z Facebooka. Oczywiście jest to zrobione przykładowo, ponieważ tutaj również to tak wygląda 1 do 1 na Minestarze. Macie tu wszystkie informacje. A mamy oczywiście ukrywanie graczy, które możemy sobie włączyć co kilka sekund. A jest tutaj już przystosowane, jak widzicie, i w tym momencie właśnie włączyłem pokazywanie graczy. Mamy również kompas, który jest już dość rozbudowany, ponieważ zawiera on w sumie wszystkie tryby, które znajdują się na Minestarze i macie informacje tutaj, jak te tryby się konkretnie nazywają oraz no, po prostu wersję tych trybów, czy też zalecaną wersję również graczy online. I małą informację, żeby kliknąć i dołączymy wtedy na serwer.
Lobby jest dość odwzorowane, 1 do 1, myślę, że nie będzie tutaj większych z nim problemów, ani nic takiego. I co? W sumie to z tego lobby to by było tyle, ponieważ no, nie ma co za dużo tutaj mówić. Oczywiście wymagania macie teraz na ekranie do pobrania takiej paczuszki. Tak jak mówię, ona będzie za darmo, ponieważ nie opłaca się takie paczki sprzedawać, jak to robią niektórzy. Inne kody, już nie chcę mówić jakie. Co, po prostu ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wbijecie na naszego Discorda, ponieważ tam pobierzecie paczkę. A to w tym odcinku było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.